Piękna pogoda. My znów w puszczy. Trzeba odpocząć od tych karetek. Żartuję. Unboxing. Już to próbowałem rozcinać. Zobaczcie, co odebraliśmy, żeby wam stworzyć klimacik. O, tych kartoników jest więcej. Zaraz wam pokażę, co tu jest. Na święta lampki, girlandy. Trzy rodzaje, trzy różne długości. Zobaczymy, które jak świecą, bo robimy próbę, testy. Powiem ewentualnie, które się sprawdzają i które polecam albo nie polecam. Dobra, tamtych nie będę otwierać, bo to wszystko fajnie się, jak się rozłoży. Oczywiście jak się będzie miało gdzie. Ale zobaczymy. Na chwilę moment pada. Ja mam tutaj jeszcze jedną ciekawą paczuszkę, dosyć ciężką. I zaraz wam pokażę co i jak. Zobaczcie. Nawet Oli się nudzi. A dopiero co przyjechaliśmy. Nie wiem, dlaczego tu już jest rozdarte, no ale gdzieś tam w transporcie mogło się porozdzierać. Ja wiem, co to jest już, ale na początku nie wiedziałem. A mówię, potem sobie przypomniałem, że zamawiałem. Bo nie spodziewałem się, dlatego że w niedzielę zamówienie, a w poniedziałek już było na miejscu. Więc shocking. No powiem wam, że byczę to trochę. Nie spodziewałem się tego aż tak dużego. W szoku jestem. Naprawdę w szoku jestem. Nie spodziewałem się. Uchwyt. Śruby. Dobre opinie były na Allegro. Teraz to wiadomo, że wszystko w Chinach produkowane. Ale Firma Sajus. Obojętnie co by to znaczyło. Szkło tutaj jest. Tak wygląda. Zobaczymy, jak to świeci. No. Wygląda trochę solidnie. No ale tym panelem to jestem w ogóle zaszokowany. Jeszcze trzeba folię ściągnąć. Ale to później, jak już zamontujemy. Za tą lampę zapłaciłem 370 zł. To jest niby 1400 W, czyli takie 150 chyba wat zwykłej żarówki. Znaczy nie, ta żarówka 150 W, a takie 1400 niby starej żarówki. Dobra. No, to działamy. Przyczepa załadowana, później wam pokażę, jak będę wyładowywać. Jeszcze ogólnie firanki doszły, ale to już zobaczycie później, Ania wam pokaże. Ciekawość mnie zżera, jak to świeci. W ciągu dnia na pewno nie będzie tego efektu, ale o takie ciepłe światło nam chodziło. Jest tego sporo. Zajrzałem jednak, że mamy tylko dwie paczki, więc mamy jeszcze jedną taką girlandę zamówioną, dłuższą, 20-metrową, więc ona jeszcze nie dotarła. No. A tutaj stoi nasza ciężaróweczka, załadowana stalą. Potem wam pokażę, jak zwykle przegiąłem z załadowaniem. No i po deszczu mamy słońce. Pięknie. Kamperek rozstawiony. Ogólnie dzisiaj był kolega, była szybka akcja. Nie chciałem nic kręcić, bo trzeba było się uwijać, bo ciągle popadywał deszcz. Ciągle ogarnialiśmy sprawy prądowe i mamy to. Ciężko było, ale się zrobiło. Mnie czeka jeszcze zasypanie. Jedynie co, to tego cienkiego kabla nie daliśmy rady włożyć, ale jak będzie z Enei tu ktoś, czy tam skądś tam, bo nie mieliśmy klucza, no to po prostu wywierci się nowy otwór, bo za dużo już kabli jest w jednym miejscu. Czyli nie jest podłączona elektryczna brama w razie W. Jest podłączona sauna. Grzała się już, więc spoko luz. Fajnie. Żeby wam pokazać, że faktycznie jest podłączona, to zaraz zobaczę, czy jest światło. Tu jeszcze... O, ale cieplutko. Zobaczcie, jest oświetlenie. Jest. Powiem wam, że cieplutko tutaj jest. To na razie jeszcze zostawiam. Tu muszę wszystko poodkurzać i stwierdziłem, że wszystkie wezmę, podkręcam te ławki i sobie ładnie podkurzam i posprzątam. Dobra, wyłączamy prąd. Tak, pak.
Więc kabel dociągnąłem. Muszę też to zasypać tutaj. No i tu wam jednak nie pokażę, bo tu jest chyba zamknięta skrzynka. No, ale jest superancko zrobiony. Ten kabel muszę też zakopać. A ten kabel to dodatkowe gniazda tutaj. Jakby podłączyć jakiegoś boomboxa czy coś. Oświetlenie, lampki. Tutaj takie rzeczy porobimy. Tutaj mamy wyprowadzony kabel do hydroforu. Już skończyło nam się ogólnie, można powiedzieć, gniazda różne, więc znalazłem takie. Na razie jest takie, ale potem będzie jakieś podwójne, potrójne, bo tutaj powstanie mały domek dla hydroforu. No i pokażę wam jeszcze jedno miejsce. Tadam! Skrzynka dodatkowa do nowego domku i na razie będzie wam służyć też do kamperów. Tu mamy gniazda, tu mamy zwykłe gniazda. Tu jeszcze przyjdzie taka obudowa, że nie będziecie mieli dostępu do tego, że będzie po prostu bezpiecznie, ale już nam to zabrakło. No i tu będziecie mogli się na razie rozstawić kamperami. Jakby co, a ten kamper na razie stoi sobie tutaj. Pokażę, co się zadziało w domku. Pierwsze co, wleciały lampy. Na taras mamy też wyłożone tutaj gniazdka i mamy lampy. Już zaraz pokażę wam, jak świecą. Cyk, cyk. Oczywiście tam jeszcze nie wiemy, jaką kupić, ale tak to wygląda. I co? Tutaj jest ładnie zrobili laserkiem, że wszystko idzie w jednym ciągu. A tu się tak zadziało, że nie założyliśmy i zapomnieliśmy jeszcze o wentylatorze. A tu nie założyliśmy dlatego, że okazało się, że lampa miała czujnik ruchu, więc bez sensu by to było. Takie i kinkietóweczki. Dobra, trzeba tu włączyć. Aha, bo tu można wyłączyć, no. I tu można dodatkowo. Tu macie jeszcze USB w razie co. Tu może jakąś właśnie półeczki porobimy. To dzisiaj będzie zamontowane, boiler. No i tutaj weryfikowałem, co jeszcze tu zostało. Więc wentylację, takie różne rzeczy. No, a to jest ta nasza lampa, która się okazała niewypałem, bo ma czujnik ruchu. Nie wiem, jak to się stało. No, więc jest na razie ok. Szafka. Udało się nam nie mufować kabla. Już Wam pokażę jakiego. Tylko wciągnęliśmy nowy kabel tym arotem, więc też spoko ogólnie, że się dało w ogóle. W ten sposób. Tu jeszcze sobie zrobię porządek. To sobie schowam. Tam sobie wszystko pociągnę i będzie git. A to tutaj już jest niepotrzebne. No.
I tak wyglądają lampy. Też super. Teraz to tak ładnie wygląda, ładna pogoda i w ogóle. A naprawdę cały dzień jak lało czasami, to była przesada. No i wszystko trzeba po prostu kosić. I to wszystko też ładnie poobrywać. Cyk, cyk. Muszę zadbać o to, bo to bardzo szybko rośnie. To potem też podłączymy. Pokażę wam, bo wcześniej nie widzieliście. To jest ten mauser obity drewnem, ale mamy zamontowaną listwę LEDową i pilota do tego z kolorami, więc też wieczorem będzie fajnie to wyglądać. No i te girlandy gdzieś tam popowieszam, więc też będzie spoko. A tu tak już nam wygląda. Ciekawe, czy ta trawa będzie rosła, ale to chyba z 2 tygodnie musi mieć. Ja to jeszcze sobie też zagrabię, bo widzę, że teraz siadło po deszczach. Oczywiście hamak ściągnięty, bo padało. No i trawa do koszenia. A my dzisiaj sobie tak jeszcze coś tam podziałamy. No i będziemy się widzieć jutro. Na wakacje każdy by chciał mieć taką pogodę, ale ja nie do końca. Zobaczcie, Oli szuka cienia, a my w słońcu. Wy byście chcieli ogólnie wakacje słoneczko mieć, bo to wiadomo, taka pogoda wymarzona. A nam trochę nie za bardzo, ale nalałem świeżej lodowatej wody ze studni, więc troszeczkę ją podgrzejemy. Dzisiaj będzie kąpiel. Prace, jakie zostały dokonane, no to jest już tu zasypane wszystko, tak jak powinno być. Kable też, wszystko poznaczone, gdzie co i jak. Pod balą tutaj też mamy gniazdko. No i tam się woda grzeje. A ja wam pokażę w końcu, co przywieźliśmy z przyczepą. Mój tata działa z elektryką, podłącza wentylator do łazienki. A to jest jego kamper. Jakbyście takiego Vantura chcieli, tego kampera, to jest 99 rok. Dosyć fajny, dosyć drogi. <laughs> Więc napiszcie w komentarzach, to wam zrobię takiego szczegółowego, gdzie co i jak jest. Ile osobowy też jest i w ogóle. No, a my przechodzimy do naszej przyczepy. A tutaj jest gorące powietrze, bo Ania pracuje zdalnie, no i ma klimę włączoną. A ja przywiozłem 70 takich kształtowników. 20 z taką cienką ścianką. Nie wiem, do czego to wykorzystam, ale te konkretne z dwójką 4x2.
Będą wykorzystywane na słupki, na płot, na te pół hektara, na pole kamperowe. No i tutaj kupiłem kształtownik i to potniemy. No i będziemy robić takie zastrzały ogólnie, żeby słupek był sztywno. Spawarka tam jest i tata będzie jutro ze mną działał. Kupiłem farby. Drzewo mokre, suche, mokre, suche. W końcu do tego też musimy dojść. Obczyścić to z piachu. No i zaimpregnować. Impregnaty kupiłem. Drzewo z tartaku ogarnąć. Na taras płyty ogarnąć. Dużo rzeczy jeszcze trzeba ogarnąć. Ziemiankę trzeba ogarnąć, emki kupić, porobić. Jest co robić, czasu mało, ale nie śpieszymy się z tym. Ogólnie cieszmy się po prostu tak jakby z tej pracy tutaj. Znaczy my się cieszymy ogólnie, więc już nie gonię. Zobaczcie, solarek. Kupiłem lampę jedną na próbę. Tak ją podparłem tu na razie, żeby się ładowała. 1400 W, zobaczymy ogólnie, ile ona daje, jak daje. No niby tak jak żarówa taka, to znaczy to jest lodówka niby 150 W, chyba coś takiego, zobaczymy. Nie wiem, bo to tak różnie nie jest wiarygodne zawsze. No, tu muszę trochę posprzątać. Znów <laughs> wyjechać tym kładziszem, porobić zdjęcia do ubezpieczalni, że to jest garaż i porobić zdjęcia też fundamentów, że to jest przykotwione i takie tam. Działamy. Ta lampa solarna ogólnie słabo świeci. Taki Chińczyk, zresztą co nie jest Chińczyk, to też na pewno Sajus też jest Chińczyk. Dobra, ja się biorę do roboty. Ania pracuje zdalnie. Nie polecam. Ta ściana mi się tak wygina. Tu ciężko mi to weszło, ale przykleiłem to. Zaraz obczyszczę rozpuszczalnikiem. Tu wam pokażę. Sufit mi tu odleciał. Musiałem to wszystko tu przykleić. Tu sobie tak wisiało. Od gorączek, zobaczcie. Tak się pręży, że nie jest to tak łatwo. No tu się akurat trzyma jakoś. Tutaj w sypialni też się wszystko trzyma, bo tu są sztywne ściany. Tam w ogóle wsadziłem regips i mamut. Żadne inne. Nie Hero, nie... Nie wiem jak to tam... T-Rex, o. <laughs> No, nie T-Rex, tylko musi być Ogólnie oryginał. A tutaj się Ania chłodzi klimą. My dzisiaj urzędujemy w Drezdenku. Zakupy w Stokrotce zrobione. No i co? Byliśmy w składzie budowlanym. Ogarnęliśmy temat, przemyślenie. Taki numer, że w środku to, co pukało, to myślałem, że była jakaś śrubka, a to był kamień i pełno piasku. Więc widocznie mało powietrza było. Gdzieś tam kamień gdzieś komuś wleciał wcześniej, poprzedniemu właścicielowi. Ja nie wiedziałem, co tam puka. Dobrze, że się tak okazało, bo <laughs> nawet nie pomyślałbym, żeby coś w oponie latało. No, to my lecimy już do siebie na działkę. A propos tego składu budowlanego, to muszę przemyśleć jedną rzecz właśnie, bo 500 zł za transport mi chcą doliczyć, 20 km. No trochę to jest, no ale od siebie jakbym tam ogarnął jakiegoś kumpla, no to podejrzewam, żeby z 8 stówek, 9 stówek, więc zależy za ile towar się załatwi, bo tu ceny są wyższe. No ale wszystko to przeliczę i taras będzie na pewno gotowy. Dziurka oznaczona, koło ogarnięte, pół bara. Kładzior stoi. Musiałem podłożyć pod wahacz tutaj tak awaryjnie, żeby czasem coś się nie stało. Dobra, pierwsze co, to trzeba go podnieść. Ok. To już nam będzie niepotrzebne. Tutaj nakręciłem sobie te śrubki, żeby nie zgubić. Powiem wam, że byłem pewny, że tam jest jakaś śrubka, ale mówię, no z jakiej racji by mogła faktycznie być śrubka na normalność. No ale był kamień. Nie nakręcałem tego, bo byłem tam, nie znam tych osób, ale pogadałem sobie z jednym z panów o starszych autach i pokazał mi te zdjęcia. Właśnie oni też kładami jeżdżą. Celować teraz, panie. Dobra. Kład mi zjeżdżał ciągle w dół i mówię, nie mogę trafić. A w tym wieku nie trafić? Mówię, podmienili mi koło. Ale spoko. Dwie już chwycone. Co, Oli, po szkoleniu już? No, to mamy to.
Będzie pan zadowolony. Jak tam piszcie w komentarzach, ile tych wiosenek mi przybyło, a na ile wyglądam, możecie napisać. Dobra. Ja już sobie to podokręcam i wyjadę nim i pokażę wam, co do niego mam do przymierzenia. Czy to będzie pasować, czy nie. A więc tak. Miałem zrobić recenzję z tego kłada. Na chwilę obecną jeszcze nie mogę, bo nie mam go tak mocno przetestowanego. Na razie zrobiłem parę rundek tutaj po puszczy. Oczywiście w miejscach, gdzie można. No i tam, gdzie nie można też. A dlaczego ja mogę? Dlatego, że mam wykupioną kartę wędkarską i dla osób uprzywilejowanych, na przykład jakiś tam, czyli na przykład, że no, chcę dojechać na przykład do miejsca parkingowego dla wędkarzy, to sobie mogę takim czymś wjechać. On jest normalnie zarejestrowany. Jest to rejestracja jako ciągnik szybkobieżny. No, tak wygląda. Dzisiaj to koło naprawiliśmy. Jestem zadowolony, ale kupiłem sobie taki zestaw naprawczy, że wkręca się taki sznur, tam klei się coś tam i od razu można wyciągnąć. To awaryjnie. Lepiej sobie zrobić naturalne lepienie. Ja dokładałem sobie w tej firmie, gdzie widzieliście, gdzie odbierałem wtedy kłada, ten tutaj box. Macie tu siedzisko dodatkowe i fajne uchwyty praktycznie dla drugiej osoby. Czy jest to pojemne? No to troszkę bym się sprzeczał, ale dużo się wsadzi. Tutaj do środka można pod spód też. Ja myślałem, że to też jest ruchome, ale też ze względu na sztywność. To z jednej strony też fajnie. Wszystko idzie tu włożyć. O, fajnie, bo tu i tu jest wypustka, więc też w sumie coś wysokiego można włożyć. Można wozić też gaśnicę i inne rzeczy. Ja ogólnie dozbrajałem go jeszcze w ten bumper, bo on akurat tego bumpera nie miał. To jest ważna rzecz, bo taka lampa podobno kosztuje 2 klocki. No to sporo. Dodatkowo dołożyłem sobie tutaj zbiornik paliwa, który jest pusty, ale za to <laughs> zbiornik paliwa mam cały czas pełen. I dokupowałem sobie tą klapkę, bo ona nam zwiała kiedyś, gdy jechaliśmy lawetą. Tutaj mamy też USB. Nie sprawdzałem, czy działa, muszę to zobaczyć. On normalnie ma wszystkie wymogi po prostu pojazdu drogowego, więc ma migacze, lampy LEDowe, długie, krótkie i ogólnie wszystkie, co się da. Tutaj macie też chyba LEDówki to są takie i fajnie to działa. Ja kupiłem go po to też, żeby ten hak był.
I tutaj macie gniazdo. Nie sprawdzałem. Co jedynie zauważyłem przy wymianie koła, to muszę sobie tutaj nowe najlepiej założyć, bo tłumiczek grzeje i to ostro. Koła robią robotę. Z takich rzeczy ogólnie co tutaj ma, przekładanie na 4 napęd i też na sztywny, ale to wtedy naprawdę trzeba na prostych kołach jeździć i w ogóle. To jest awaryjne wyłączanie. Długie, krótkie, klakson, migacze, hamulec ręczny. Ach, cyk. Tutaj jest drugi też hamulec, też taki ręczny. Tu jest hamulec, tył, przód i spoko. No i wiadomo, biegi automat. A co mamy do przymierzenia? Dostałem właśnie od właścicielki tego sklepu, żebym przymierzył pokrowiec. Tak sobie pomyślałem, po co mi pokrowiec? Przykrywałem go ostatnio ciągle tą plandeką, ale patrząc na to w garażu też się kurzy czy coś. Jak go nie używam, to cyk, ściągam. Przymierzymy go, zobaczymy, czy ten rozmiar ma znaczenie. <laughs> Ale raczej ma znaczenie. Nie wiem po prostu ze względu na ten kufer, ale zobaczymy. Ma sreberko, czyli odbija też słońce, czyli nie będzie się tak nagrzewał. Łatwo poszło. Jednak rozmiar ma znaczenie. Guma jest spoko. Więc tak swobodnie on sobie może w garażu spoczywać. Fajnie. Zadowolony jestem, bo nawet sobie na dworze może być, czy pada, czy nie pada. Ciekawe, co za potwór tu się kryje. Dobra, przede mną jeszcze jedna ważna rzecz. Zamontowanie dodatkowej kamery, żeby tego gnojka nikt nie ukradł. A ostatnio stwierdziłem, kurczę, za każdym razem jak będę wyjeżdżać, to ściągnę koło. To 400 kilo waży, <laughs> więc ogólnie mało kto by to wytargał. No, ale mi się wydaje, że też na trzech kołach dałoby radę jechać. Oczywiście dla wprawionych. Krówki podchodzą. Dzisiaj taki dzień poza wyjazdowy i dużo czasu straciliśmy, ale myślę, że ogarnę jeszcze tą kamerę.
Więc jeszcze raz chciałbym podziękować szefowej Marlenie i firmie Yanmar za dobre doradztwo, za dopasowanie mi tych gadżetów tutaj do tego quada. No i ogólnie za to, że zaopiekowali się tym quadem jak należy. Ja jestem zadowolony z korzystania z niego, pomimo że mało jeździłem, ale troszeczkę jak już tu ogarnę, będę miał więcej czasu i na pewno w następnych vlogach już nie będzie tylko o tej działce, tylko pokażę Wam w okolicy może jakieś jezioro inne. W ogóle wezmę kampera, nie będę brał teraz tego Forda. Wezmę kampera i prawdopodobnie pójdziemy gdzieś właśnie na jakąś nockę w pobliżu, że nie tylko u mnie będziecie mogli być, ale możecie tu w okolicy zmieniać miejscówkę co 2 dni, bo jest tu naprawdę dużo, to jest taka tak zwana kraina 100 jezior. No i co? Pokażę Wam te karetki jeszcze. No i tyle. Kamery Wam nie będę pokazywać, jak montuję, dlatego że no to jest moja ochrona. Nie każdy musi wiedzieć, gdzie, co, jak mam, gdzie się wszystko rejestruje. A ja się z Wami żegnam, uśmiechu Wam życzę na co dzień, no i radości. No i trzymcie kciuki, czyli dawajcie łapkę w górę, żebym w końcu kończył to moje jedno z moich marzeń ogólnie. Powolutku wszystko się realizuje. No i będziecie mogli z tego korzystać. Z uśmiechem przez życie, Van Life, Free Life. Przyjeżdżajcie do mnie później vanami. Tu w ogóle jest fajna pora też na grzyby. Ryb może takich super nie ma, chociaż sprawdzę to w tym roku, bo widziałem, że tydzień temu zarybiali 100 kilo sandacza, ale z tą rybą to różnie z tymi kłusownikami. Ale tu jest najważniejsze, że jest cisza, spokój, możecie się zresetować, jak chcecie, to wam wyłączę nawet internet. Jeszcze na koniec pokażę wam równo koło szamba. Tutaj moja trawka. Zawsze po deszczu będzie słońce i tęcza. Pięknie. Jeszcze raz z uśmiechem przez życie. Cześć.